Dzisiaj tata ubierał Szkrabsona, więc prosimy o ocenę stylówki od 1 do 10 w komentarzach. Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj od samego rana zaczął się giga intensywny dzień. Maksiu wstał o 6 i nie do końca chciał zasnąć. Olcia musiała wychodzić o 7, więc mieliśmy bardzo aktywny poranek. Jedziemy dzisiaj w ogóle z Olą i z Maxem, nie z Maxiem, tylko z Maxem, do Warszawy na premierę filmu Ekipy, więc pewnie coś tam też wam pokażemy. I ogólnie będzie dzisiaj się dość dużo działo. No, tyle się będzie działo. <laughs> On jest tak słodki. No i dzisiaj będzie pierwsza noc w życiu Maxa bez mamy, no bo noc bez... Kurde, dobra, zaraz ogarnę i tak trzeba to wyparzyć. Noce beze mnie już miał, bo byłem na dwóch wyjazdach za granicą bez Maxia i bez Oli, ale nocy bez mamy jeszcze nie miał. Fest się tym stresujemy i coś czuję, że będziemy siedzieć na telefonie, a nie na filmie Ekipy. No ale kiedyś musi być ten pierwszy raz. Po naszej dubajskiej podróży Maksiu ma nową zabawkę wiszącą na jego wieszaczku, z którego codziennie korzysta. Takim leciałeś samolotem, Maksiu? Takim samolotem leciałem? I ogólnie zaraz będzie Oli mama, żeby z Maksiem zostać, a ja wyjdę z psami i jedziemy się ogarniać na wyjazd. Nie byłem u barbera 3 tygodnie i jestem tak zarośnięty. Miałem iść do barbera w Dubaju, ale niestety nie wyszło. I dopiero dzisiaj mam wizytę, także będę w końcu fresh. Już mnie tak irytuje ta broda. O, uzupełnić płyn chłodzący. Pokazuje mi ten komunikat od kilku dni. Muszę to ogarnąć. Gaśmy auto. Kupiłem ostatnio płyn chłodzący, więc chodźmy dolać. O, paskwak. To jest ziomek dobry. Ogólnie to auto przejechało już 30 tysięcy kilometrów i odpukać nic się z nim nie dzieje. Generalnie moje poprzednie Mercedesy zawsze się chrzaniły dużo szybciej, a ten jest ok. Tego płynu też tak nie jest, że go nie ma. On po prostu jest ciutkę poniżej minimum, tak dosłownie milimetr poniżej minimum. Ja to tutaj widzę, wy raczej tego nie zobaczycie. No ale to norma przy dużych mocach, małych pojemnościach. I tak on ma prawie 30 tysięcy przebiegu i ma pierwszy raz dolewany płyn, więc jest naprawdę ok. No tu nawet pół butelki nie weszło, żeby doleć do maksa. Więc Paskwak się postarał, żeby złożyć dobrze tą jednostkę. Póki co nieogolony, na szczęście nie szukam żony, ale w tym momencie kreseczka siedzi bam, w końcu, ja nie mogę. Tak lubię wizyty u barbera. Włosy nawet mi ułożył na event. Jakąś pomadą specjalną, żeby mi się nie popsuły, bo zwykle mi się psują po kilku godzinach. I wróciłem już pod dom. Musimy teraz posprzątać nieco w aucie, bo jest tutaj niezły syf. Patrzcie, co tu się dzieje. Tam z tyłu na podłodze to w ogóle jest dym. I zaraz przyjdzie żonka po makijażu i po włosach, więc zobaczymy, jak jest odwalona. Ja mam jeszcze Hot Wheelsy z odcinka tutaj. Dajcie znać w komentarzu, czy pamiętacie, w jakim filmie je kupowałem. O! Żona przyjechała.
Hejka.
Uuu, ładne włosy masz. Makijaż też bardzo ładny oczywiście.
Super.
Taki intensywny, jak nie ty.
No, intensywnie, no, jak na mnie. No, myślałam, że będzie mniej intensywny, ale jest intensywny. No.
Pokaż się tak na wprost.
Coś się nie pasuje.
Trochę mi się nie podoba to, że jesteś tu taka czerwona.
Nie, mocno jest róż, ale ja jeszcze będę sobie poprawiać to później, więc no.
Okej. Jeszcze więcej tapety.
Ta, jeszcze więcej sobie nałożę, no.
Spoko. Sprzątam auto.
Ty też jesteś przystojny.
A, dzięki.
No kurde, misiu.
I no, mam tę pomadę, żeby mi się nie popsuły po kilku godzinach.
No.
Mogę się całować? Tylko tak pewnie.
No tak wiesz, <laughs> tylko tak, no.
Dobra, pakujesz nas?
Ja idę się poprzytulać z moim synkiem.
A, i się poprzytulać jeszcze z synkiem, pakujemy się, ja sprzątam auto i jedziemy. Ja zapomniałem, widzowie, że mamy garaż. Przecież ja sobie mogę w garażu posprzątać auto, po co ja mam w zimnym, kurde, marznąć? Normalnie tak o, do garażu wjadę, se posprzątam, będzie cieplutko, siemanara. Co jest? Wiecie, jak wygląda butelka żywca mocny gaz, nie? Jest taka podłużna i tu nagle się zwęża. To jeździ ze mną w aucie z miesiąc, półtora. Olcia?
Co?
Wiesz, jaki jest kształt butelki żywca mocny gaz, nie?
No. Co jest? Czemu tak się stało?
Nie mam pojęcia.
A może dlatego, że zamarzła? Zamarzła, jak my byliśmy w Dubaju w aucie.
W aucie.
Ale beka, wygląda jak balon nadmuchany.
No, śmiesznie, nie? Zwykła butelka, ta butelka. Ej, jestem ciekaw, jak to tworzę.
Tata! Stanie.
Ej, po prostu, ona po prostu zmienia swój kształt. Pa, pa, Maksiu.
Chciał się pożegnać.
3 dni cię tata nie będzie widział.
A mama jeden.
Buziaczek.
Buziaczek.
Kochany chłopak.
Dobranoc, idziesz spać.
Auto w środku wysprzątane.
Super, jesteśmy spóźnieni fest.
Wiem, już daję ci walizkę i lecimy. Było się urodzić wyższym? Trzymaj, małżona. Ja jestem spakowany, a ty?
Ja też.
Git. Ogólnie jesteśmy totalnie spóźnieni.
Jak zwykle.
Jak zwykle, nic nowego, nie? Musimy zawieźć jeszcze Oli auto do serwisu. Zostawić je tam. Trzeba je jak najszybciej naprawić. W Warszawie musimy iść na zakupy. Ogólnie fajnie było zjeść przed tym eventem. Więc jest naprawdę ciasno, bo jest 12:30, a event jest na 18:00. A my jeszcze musimy dojechać do Warszawy, nie? Więc tak, dobra, wszystko spakowane. Możemy ruszać. Pa, pa!
Hejka, auto oddane i jest Max.
O, idealnie. Możesz wsiąść, nie?
A, no tak, w sumie tak. A to możesz otworzyć. Dzięki, Paweł. Kupę lat się nie widzieliśmy.
Siema, co tam?
Siema.
Jak tam, chłopie?
Dobrze, <laughs> wygląda jak chłop?
<laughs> No nie.
No właśnie, dzięki.
A tu chyba Uber Maxa.
Uber.
Yo, hello, witam
My twoi
Halo.
serdecznie.
Uberzy jesteśmy.
Uber driver.
Uberzy, a myślałem, że jedziemy GL.
Nie.
No nie, GL jest popsute.
Wiele jest, ma pękniętą szybę.
Co się stało z GL?
No zobacz szybę z przodu. Po prawej stronie.
Widzę.
No, pękłe.
Więcej miejsca tam by było.
No musisz sobie tu poradzić.
No dobra.
Sorki. Jeszcze narzeka, wożą go za darmo, on narzeka. Tak wychowują te dzieci teraz. Myślisz, że nasz Max też taki będzie?
No, imię zobowiązuje, nie?
No właśnie.
Co to za auta? Cóż za niespodziewany zwrot akcji.
To pojazdy pewnego trójmiejskiego youtubera. Były handlarz słodyczy, nielegalny transporter w Polsce.
Kręcacz fidget spinnera.
Tak, Karol Citrox.
Tak, jego żona Natalia.
Tak, stwierdziliśmy, że zadzwonimy do nich zapytać się, kiedy wyjeżdżają. Powiedzieli, że wyjeżdżają dosłownie za 3 minuty, więc podjechaliśmy do nich, bo jechaliśmy blisko nich. No.
Ty, a wy nie mieliście jechać jeszcze gdzieś? Znaczy, po pierwsze, mieliście jechać o 12, która jest?
Taki był plan, no.
Pawła wina!
Co się stało?
Musiał wysprzątać auto!
Oli! O!
Używał waszego odkurzacza do wysprzątania auta!
Serio?
No i po co im mówisz?
Sprawdza się czy nie?
<laughs> Sprawdza się. Porządna restauracja. Jest jak jest, nie?
Tak jest, to nie ma czasu niestety.
Nie no, idź, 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 no serio, powaga, no idź, idź. Nara!
Karol z Natalią, jeden burger, jedne nuggetsiki, tymczasem my <laughs> i Max.
Ej, Paweł, nie dostaliśmy sosu.
<laughs>
Masz ketchup od Maxa, zakosiłam ci.
Ja nie, aha.
Co tu, kartofelki, nic nowego poza tym. A, ciastko bananowe, ale to potem wam przetestujemy.
Tak, jak zjemy już to.
I Paweł sobie kupił kubek z Maka.
Po co go kupiłeś, jak i tak go zgubisz zaraz pewnie.
Za każdym razem płacisz 50 groszy za kubek, jak przychodzisz.
Okej.
Będę miał zawsze w aucie i będę sobie dolewał.
Ja też tak chciałem.
Na pewno, na pewno.
Też tak chciałem zrobić, mam ten kubek, wiesz gdzie jest? Nie wiem.
<laughs> Pojedliśmy i testujemy ciacho.
Witajcie na kanale Szama. Dzisiaj będziemy testować ciastko bananowe z McDonald's.
Szama przeze mnie, jak coś widzowie nie wystartowała jeszcze, bo daily sobie wymyśliłem.
To prawda.
I montażystów ukradłem. Ono jest bananowe jak coś.
Ale macha czekoladowe dookoła.
Ono jest bardzo ofensywne.
A to...
No, jest mocno bananowe.
No.
Nie jest, to trzeba się bronić, skoro jest takie ofensywne.
Ale to...
Defensywa.
<laughs> Jezu. Jezu.
Średnie mocno.
No.
Jest intensywne bardzo.
Jabłkowe lepsze.
Aha.
Okej, ten banan smakuje jak perfumy, a nie jak banan. Albo mydło.
Jak mydło bananowe.
Mydło bananowe.
Nie no, mocno średnie to ciastko. Jabłka lepsze.
Mhm.
Jedziemy dalej.
Warszawa! Woohoo!
Warsaw! Yeah!
Jesteśmy w Warszawie!
Let's fucking go, Warsaw! Yeah!
Dojechaliśmy już do Warszawy. Ogólnie za 40 minut mamy już być na miejscu teoretycznie.
Nie ma takiej opcji, nie?
O kurde, Ratik!
Idziemy na pewno.
Nagraj to, bo stary.
O nie! To ty to zakładasz?
Karol!
Śpimy oddzielnie dzisiaj też czuję chyba.
Jest okej.
Nie no, jest git.
Ej, ale fajne to jest w ogóle.
Takie mięciutkie, nie?
Ej, super to jest.
Nie, ja tego nie dotknę.
Nie lubisz?
Nie, to jest pluszowe, weź!
Ratik, przytul dzisiaj Maxa koniecznie.
<laughs> I mówi to jej mąż.
Podmianka.
Bez kitu, to dziwne!
Moja torebka.
Co to jest za torebka?
Fajna, nie?
Ty masz torebkę?
No to nie jest torebka, to jest taka torba, taki duffel bag, o.
Ale Louis Vuitton.
Czekaj, co?
To jest to po angielsku,
Duffel bag, duffel bag.
No.
nie łuki. To jest D-U-F-F-L-E.
Jak to się pisze? Czekaj, jak to się pisze? I co to znaczy? Co to znaczy?
Duffel bag. No to jest taka torba.
Hills Polo Club.
A, i okej, dobra.
To się na...
Wygląda na mega drogą.
Sprawdźcie, widzowie, ile kosztuje.
Wygląda serio, no.
Wygląda na drogą.
Ej, kupiłem ją w Half Price za 120 zł, dobra?
Serio?
Serio, powaga!
Okej, dobra.
Powaga, nie kłamię.
Wygląda giga dobrze.
Fest.
Ale jak ją założysz już tak, to wygląda, no.
To wygląda jak na siłkę, Tania, to prawda, tak jest.
Szybki hotel tour. Spoko hotel.
Spoko hotel, fajnie, że wszyscy nas widzą tutaj z biurowca naprzeciwko.
Bez kitu, view mamy dobry. Patrzcie to. Oh yeah.
Ej, ale fajna łazienka.
Spoko, no, że tu jest wejście do łazienki. Szybciej.
Tak, jakbyś chciał biec do kibla, to szybciej. Dobra, ubieramy się i jedziemy, co?
Tak, bo nie ma czasu. Dobra, widzowie, ja jestem ubrany. Idę tak. Tak o. Trochę elegancko, trochę luźno. Jest git, uważam.
Mamy gości.
Mamy gości.
Będziemy... O, hello.
Elo?
Dobra, jak zobaczysz
Gotowi?
Dawaj, dawaj, dawaj,
Daj kamerę.
Gotowi?
dawaj, reakcja, reakcja, reakcja.
nie będzie tyłu. Co jest?
Ja pierdzielę.
Ej, dobra, tego to się nie spodziewałam, nie?
No, ej, pytanie zasadnicze. Możesz założyć na drugą stronę?
Mogę.
Możesz?
Mogę, to ma wspólny rękaw, ale osobne głowy.
Serio?
Więc możesz normalnie założyć tył.
Ja. Ej, dobra,
A czyli możesz to normalnie rozpiąć?
Tak.
stary, będziesz na pudelku jak nic, nie? 100%.
Ale tak, przód jest elegancki, uważam.
Nie, jest elegancki, no.
Tył jest nie elegancki,
Odklejony, odklejony.
Oklejony, no.
odklejony, ale tematyczny, związany z filmem.
O, no, no, mocne, mocne,
Mocne, co?
No to jest mega naciągane moim zdaniem.
mocne.
O, mam baseballówkę, grają w rugby, yo!
Nie, ale ja to łyknąłem.
Ale nie spodziewaliście się.
Ale fest mocne to jest.
Ja pierdzielę, mocne.
Z daleka na to patrzysz.
Wszystkie oczy na tobie dzisiaj, nie?
Daleka, no.
100%.
Gwiazda.
No.
Dobra, ona pokaż się. Uuuu!
Ej, spoko z tymi butami, o
Dobrze.
Dobrze, no.
Dobrze, no.
stary.
Spoko, nie? A ty tak idziesz?
Co?
Spoko, stary, spoko.
Tak. Palm Angels, Belarius, Maison Margiela, to jest taki den, no, dokładnie.
O!
A żonka, pokaż się, jak ty idziesz.
No, dobra, to
Tak.
Tak.
Dobra, dawaj, no.
Uważam, że jest giga cool. Fajnie, jest elegancko i ładnie, no.
Ej.
Tylko kurde, ta marynarka nie chce się wyprasować. Dajemy ci błogosławieństwo.
Stary.
O, meta.
Ej, pierwszy raz widzę Maxa takiego eleganckiego.
No.
No pięknie wyglądasz.
Jest spoko, co?
Jest spoko, jest fajnie.
Ja się nie lubię w takich stylówkach. Pierwszy raz taka też stylówka ode mnie, a jestem mega zadowolony, wszedł,
Ej, mega, szczerze.
Ej, ja do was nie pasuję, nie jestem, nie, wy
wziąłem...
Nie, serio, ja...
jesteście zbyt eleganccy.
Ale wy jesteście jacyś, a ja... Zobacz, jak ja wyglądam, stary. Czarne, czarne tło chodzące
Nie no,
Ale słuchaj,
jakieś.
git jest.
ja uważam, że nie każdy musi też się wyróżniać, nie? Niektórzy Nie lubią, nie?
Niektórzy lubią! Niektórzy lubią!
Niektórzy są atencjuszami i lubią, nie? Aha, dzięki.
Dobra, wychodzimy serio, bo jesteśmy spóźnieni.
Kurwa, ja wyglądam, jakbym szedł do pracy na rozmowę o korpo, nie? Naprawdę.
Dojechaliśmy już.
Jesteśmy na miejscu.
Karol parkuje jeszcze auto.
Ja się tak stresuję, widzowie, to jest jakaś masakra.
Dobra, weszliśmy.
To my.
O, zauważyli.
<laughs> Założyli nas.
Zauważyli.
No podejdźmy do widzów, podejdźmy do widzów.
No to idź do widzów na pewno.
Tak. Do widzów podejdźmy.
Chodźmy. To idź. O, fajnie, fajnie było zobaczyć widzów.
Udało się wejść do środka. Tak.
Pierwszy nasz taki spotkanie z widzami.
No dosłownie. Tam jest ścianka, tam wszyscy robią fotki i wywiady. My natomiast dobraliśmy się po popcorn.
Nie możesz tego wziąć później?
Nie mam ochoty teraz.
Paweł, ja...
Można nagrywać na sali kinowej, stary?
Ej, nie można, nie?
Ale przypał.
Zamknął nas wszystko.
Nie.
Jak się podoba film ekipy?
Stary, mega.
Fajny.
Dobry, nie?
Myślimy, czy nie zrobić live'a na TikToku.
Maksiu, robisz tego live'a?
No właśnie myślałem, że odpalić w tym momencie, nie? Ale by było tyle ludzi na live'ie.
Ja pokryję 1/4 kary.
<laughs> Ja 1/5.
A nie, sorry.
Chciałbym podziękować każdej osobie, która miała choćby najmniejszy wpływ na to, że ten film się wydarzył. I bardzo proszę o brawa.
Hej widzowie! To woda z cytryną!
Ogólnie film się skończył, jak stąd wyjdziemy, opowiemy wam co i jak. Mieliśmy już wyjść, ale okazało się, że jest bar. I siedzimy z Maxem i go pilnujemy. Więc od pilnowania dziecka do pilnowania dziecka.
Ale dalej pilnujemy Maxa, tak?
Tak.
Aj, czemu mi nagrywasz?
Tak sobie.
Czemu? Ej, to do mojej mamy. Mamo, nie piję alkoholu. To woda z cytryną.
Ocena filmu?
Tak, fajny.
To tyle?
Paweł mi po prostu... Ja przed chwilą skakałem, bo jestem mega pijany. I ja przed chwilą skakałem i Paweł powiedział: Max, musisz się uspokoić do filmu. I jestem uspokojony. Fajny film.
Kochanie?
Fajny film.
Natalia?
Fajny, lepszy niż się spodziewałam, że będzie.
Karol?
Ładny film. Ładnie zrobiony film.
Dyplomatycznie.
Nie, spoko, spoko, serio.
Zajebisty film! Ekipa! Ekipa to był najlepszy film w tym roku. Super, świetnie.
A ile oglądałeś filmów w tym roku?
Ekipa, kocham was!
Wróciliśmy już do hotelu. Troszkę puściliśmy na afterze, więc jest w sumie aktualnie 3:00 w nocy niemalże. Ogólnie sam event super. Spędziliśmy sobie dużo czasu z Citroxami, z Maxiem, porozmawialiśmy z wieloma osobami, czy to z ekipy, czy to spoza ekipy, także fajno. Sam film, wszystkich opinii widzieliście, według mnie jest dobry.
Uważam, że film jest dobry, ale nie jesteśmy targetem.
No, pewnie tak. Spoko z Julkiem, dla Julka.
Nie. Uważam, że dla Julka nie.
Nie? No Julek jest specyficzny, no.
Julkowi by się nie podobało. No, Julek.
Julek jest po prostu bardzo dojrzały i lubi oglądać takie dojrzałe rzeczy, no. No ale ogólnie było fajnie, warto było przyjechać. I warto też iść spać, widzowie, bo mieliśmy się wyspać tutaj, bo wiecie, pierwsza noc bez Maksia, a finalnie wyszło tak, że się nie wyśpimy.
Ja w końcu będę spała i nie będę czuwać.
No tak, to fakt. Na bieżąco dostawaliśmy info od Bożenki i Darka, wszystko jest okej.
Się o pierwszej się obudził i jadł i poszedł spać.
No i poszedł spać, więc jest dobrze. Ale cały czas kontrolujemy, cały czas siedzimy na telefonie i dowiadujemy się co i jak, no. Widzimy się jutro, widzowie, subskrybujcie. 14:00, kolejny daily vlog.